Zobaczyłem napis penis. Jedziemy tam. <laughs> Co byś zrobił za pięć euro?
Skoczył do tej fontanny.
Witek, masz piątkę? Nie chciałem ostrego.
Są drony w Carlow. Dawaj, no chodź. <laughs> I tak tka, po palcu.
Jest reakcja, jest reakcja.
Ole by wybił auto.
Co Tej, co to tak tuczy? Złapaliśmy kapcia.
Nie!
Zrobiliśmy sobie wycieczkę i tyle, nie?
Dokładnie, wolne jest.
Patrz, w szerokim obiektywie jaka łapa tej.
<laughs> Całe... No, okablowanie.
O, ale, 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 ale poczekaj, ale musisz tak, wiesz, wyjść trochę za kadr i patrz.
O!
Szerzej, nie?
O!
O, tutaj sześć zero pykło, nie?
Joki! Tylko nie sześć zero, bo się rozjebie ci łapa te.
<laughs> Kupiłem sobie fajny plecak, nie? Za sześćdziesiąt euro i już mi się zamek rozpruł tej. <laughs> Do hotelu tutaj.
Carlow, ale Wexford, Wexford Strawberries.
Tej, taki kawał jadą z truskawkami. No jak my byliśmy.
Jezus Maria, jak blisko podjeżdża to.
No bo on tak zahamował gwałtownie. Jakbym miał umrzeć, mieliby mnie pochować na cmentarzu, to bym chciał, żeby mnie pochowali na takim cmentarzu. Tam widok na te wzgórza.
Wzgórze ja patrzy.
Bym se leżał i bym se nic nie widział. I tak. <laughs>
Prochy jak będą rozrzucać, to tam, nie?
Żeby nie rozrzucali tak jak lejesz pod wiatr, nie? Żeby wszystko w ciebie poleciało. Lałeś kiedyś pod wiatr?
<laughs> Lałem.
Na klifach lałem, nie?
<laughs> No właśnie, też chyba na klipach, no.
<laughs> Od razu złoty deszcz, nie? Złoty irlandzki deszcz. <laughs> No i się wbiliśmy w centrum miasta i teraz zobaczymy, gdzie my zaparkujemy, nie?
No Carlow.
Chociaż tam, Carlow, jakie tam centrum tej?
No w ogóle
Bytom centrum pętla. <laughs> Trzeba zobaczyć, co tu w ogóle jest w Carlow. Jak już tu jesteśmy i Martyna i tak jest w że musi jeździć, to i tak możemy gdzieś jeszcze dalej pojechać.
to już bardziej nie będzie.
Już bardziej, ale poczekaj, bo może jak zje, to będzie mniej w***ione, nie?
Już bardziej nie będzie. No to na pewno, ne?
Bo Polak głodny, Polak w***ny.
Nie, mi się wydaje, że to każdy tak ma.
No też tak mi się wydaje.
Też mi tak się wydaje.
Parking Clowns, weź go nagraj tej. Irish Parking Clowns, nie?
Uwaga.
Tak się staje, tak się.
Nie ma problemu, ne?
Nie ma problemu, nie ma. Ja tu parkuję zawsze, nie?
On tu tylko do Padiego na szybki becik i do domu, ne?
A tam jest penis. No tam jest parking.
No jest, na pewno. I podejrzewam, że tam mogły dziewczyny pojechać.
To jedziemy na penisa. Do penisa tej, ciągnie swój do swojego. No wiadomo, gdzie, gdzie mogły baby pojechać tej? Zobaczyłem napis penis, jedziemy tam. Adele z AliExpress. Adele z Wish kropka com, nie? To jest Adele z Temu.
One stanęły gdzieś koło fontanny przy ulicy. Ach, tam jest fontanna, dobra. W ogóle widać to dobrze, czy nie dobrze?
Dobrze widać, ty mnie, ja ciebie.
<laughs>
<laughs> Nie wiem, ale znają nas. Widzisz, że jesteśmy sławni. Słyszałeś, Adal?
Ty.
Ona nas zobaczyła, że ją nagrywamy i uciekła, <laughs> się przestraszyła. I s***liła, nie? Co byś zrobił za pięć euro?
Skoczył do tej fontanny.
Skoczyłbyś do fontanny? Mhm. Witek, masz piątkę? Ja mówię, jesteśmy u góry, nie? Ja zrobiłem cztery stopnie tej. Kurwa.
Ty, ale nie bez kitu, ty łapy, ty!
To ja mam mniejszą, kurwa. Co to piknęło? A, to jest...
Policja dzwoni.
Żarcie.
Halo? To zdrówko, nie?
Guinness zero.
Zero, zero, bo to kierowca, pamiętajcie.
Dla kierowców. Kiedyś nie lubiłem Guinnessa w ogóle.
Ostatnio mi tak zaczęły wchodzić. W sumie od zeszłego roku, że po cztery pięć, tylko że potem już tak ciężko na bani.
Nie lubiłem Guinnessa, bo uważałem, że to smakuje jak zimna kawa, nie? A później pojechaliśmy do tego Guinness Storehouse i ktoś zamówił piwo i przez przypadek ja dostałem piwo z Guinnessa z Blackcurrant Juice.
No, trochę tak, nie? No to ja byłem w tym roku teraz. W zeszłym miesiącu byliśmy. Pierwszy raz, dwadzieścia lat mieszkam, pierwszy raz byłem. Aha, i dlatego polubiłeś.
I wypiłem i mi posmakowało. Mówię, ty dobre, nie? Tak się na, nawet się da pić, nie? I od tamtej pory delikatnie sobie dodaję tego Blackcurrant.
Ej, ta pizza wygląda też dobrze. Ona już drugie piwko leci?
No jak? Malwina to do czterech minimum siada, nie?
Ty drugi, nie?
A to już, to będzie nagrane. Będę miał do rozwodu tej. <laughs> No właśnie, ale który jest który? Bo ja nie rozpoznam ich.
Ja mam z kurczokiem. Jest kurczok.
Ty masz kurczaka. No to beef, no.
No.
Ej, fajne.
Też wziąłeś kurczoka? Ja też.
A ty co masz? Ale zajebiste. Ej, oni robią takie frytki z tym. To jest ten twój kluken.
No, wygląda.
Kluken, ma, Kluken Mother, a to jest Smoky Joe.
Jest.
Fajna bułka nawet, nie? Taka sezamem.
No, z sezamikiem czarnym, proszę. A ty wziąłeś to sobie.
Jest, jest tak, nie wiem jaki ty masz sos, ale ja mam taki mega pomidorowy sos.
Incepcja. Na zewnątrz jest tak.
Nie wiem, ale dobre, zajebiste, no. Moje też ładnie wygląda, ale, ale tu jest więcej frytek niż tego mięsa, nie?
Mm.
Siorbany pork tej. Od razu się humory poprawią.
第二个严重就是痛了，第三呢麻了，就是第三个毛病了。
哦哦，麻就很严重了哦。
再麻下去的时候变痹了，就没有感觉，就完蛋了。
Myśleliśmy, żeby do Polski pójść na ten nowy Mission Impossible, nie? Zrobili basen, nie? Bo tam jest jakaś scena z bazą podwodną, nie? I Tom Cruise wymyślił język, żeby jak najdłużej byli pod wodą, żeby nie wychodzili i nie powtarzali czegoś. <laughs> Tylko właśnie, że pierwsza scena coś, że wszystko wymyślił normalnie, wiesz, jakby język.
Ale to on wymyślił jako aktor sam?
Tak, tak.
On, Keanu Reeves, to są aktorzy, którzy robią kupę siana, ale na przykład nie wiem czy Keanu Reeves, ale Tom Cruise no we wszystkich scenach występuje sam.
Bo on, on w ogóle, wiesz co... Tak, prawdziwi... Tak.
On już miał tyle kontuzji i wszystko.
Keanu, o Keanu, o Keanu właśnie oglądałem ostatnio też, nie? Jaki on jest... On był, on dopiero jak miał czterdzieści lat, on kupił sobie dom, nie?
No, on jest hojny, nie? Nie, nie. No, ale on, ale on jest taki, że on tam większość swojej garzy oddaje.
On mieszkał u siostry. W ekipie, on żeby, żeby Adwokat Diabła powstał, oni nie mieli tyle pieniędzy, on oddał dziewięćdziesiąt procent swojej garzy Al Pacino.
Że on bierze sobie tylko jakąś część, nie? Tej, ale wymemowałaś tego burgera.
<laughs>
O Boże.
Nie chciałem ostrego.
Kto podał ciepłą wódkę? Przecież pan prezes lubi ciepłą.
To jest ten sos czerwony, co ja zawsze do wingsów daję. Na wingsy to sobie jedźcie do Whistling Pig, czy tam już nazwę to zmieniło znowu.
Nie, to jest tam.
Celbridge, na głównym w tym pubie.
Na głównej, no.
Tam, gdzie był e, Maki Dog, później to Whistling Pig się nazywało. Tam mają najlepsze wingsy. No, jesteśmy w Carlow teraz. Pierdolę, co to było? On połamał kręgosłup.
Co to, co to znaczy?
Ale tej przy...
Nie, no to jesteśmy w Carlow, bo w miejscówce, co poprzednio przyjechaliśmy i gadaliśmy, nie można.
Tak, Burton. Byliśmy w Burtown House Gardens, yy, nie zrobiliśmy bookingu, jest bank holiday, nie było miejsca dla nas, ale wrócimy tam, dograć jeszcze materiał. Teraz jesteśmy w Carlow, przyjechaliśmy tutaj akurat po drodze. Zobaczymy, co tu w Carlow jest, nie?
Dokładnie. No fajne to Carlow, fajne, fajne.
Fajne te Carlow takie, nie? Kamery leżą na ziemi.
Polityczne!
W gazie to ja trzymałem kiedyś rzeżuchę. Patrz na tą typiarę z przodu. Czekaj, nie, nie patrz.
Ja.
Przejdziemy i ona będzie za nami, nie?
Dobra.
I nie śmiejmy się, bo będzie przypał.
O właśnie, a tak mówiłeś, nie? Słońce wyszło, nie?
<laughs> A tam ktoś mówi, znowu ci streamerzy przyjechali.
Bo teraz w ogóle my idziemy na plac, tak?
No jedziemy do parku, nie? <laughs> No i co? Lecimy na dwie kamery. Wiadomo. Są wideografery, no to są dwie kamery.
Tak jak dwa majki tej.
Palę majki, tak jakbym palił fajki. Fajnie jest, ludzie nas rozpoznają.
No.
A jeszcze nie wypuściliśmy pierwszego filmu na kanał, nie widziałeś?
No więc mówię, się śmiałem właśnie.
To jest fame, nie? Znają nas? Jak jeszcze my się sami dobrze nie znamy, nie? Lecą młodzi, młodzi influencerzy.
Dobrze, dobrze, zablurujemy go elegancko.
Młodzi vlogerzy. Nie będzie go widać.
Zablurowany.
<laughs> Z dwóch perspektyw tej.
Czekaj.
Człowiek perspektywa. Z prawej czy z lewej? To musisz z lewej, z prawej iść, Maję tu.
Do prawie też. No i co? No i lecimy na dronie, no. Lecimy dronem.
Ale wy papcie tej. Casino mode. O, tu mamy Carlow. Fajne te Carlowy tej.
Hej. Relax.
Sorry, lads.
Były drony w New Jersey, są drony w Carlow. Vlogerka jest ciekawym zajęciem. Jeszcze tak długo to jeszcze nie nagrywałem sam siebie chyba, ne?
Żebym się do wody nie wpierdolił tej. Nie no, przeleciał normalnie.
No D J I to mogła być twoja reklama.
Ale przeleciał teraz.
Dobra, to chodź tam i wylądujemy tam już.
No, gdzie on jest? No taki mały piździk, kurwa.
Te kamery w krzokach, ty.
A, bo ty ten, nie mogłeś mówić. Dobra, mam go. Ale pa, jak się stawia wiatru.
No dawaj, no chodź. No chodź bliżej. <laughs> I tak tka, po palcu.
Jest reakcja, jest reakcja. Reakcja na, na TikToki.
Wow.
Faj, ogólnie powiem wam tak, że aha, jakby zginęła na miejscu,
<laughs> Reakcje na TikToki. Ty.
No, byłoby lepiej.
to jeszcze...
Zabili ją, ale poszła do domu, nie?
Ale ja też nie widzę, że mu co to odpięło.
Ona jeszcze wyszła zza tego auta,
No,
Ona w...
nie?
nie ma, nie. I tutaj, tutaj, tu i tu, centralnie.
No, odczepiłaś się. Źle ktoś przyczepił.
Pyk.
Jaki fuck.
E.
Dobra.
Reakcja na filmiki na TikToku. Giga chat.
I tak. Dobra, bo znowu już pokazuję siebie i nie wiem, co mówić. Tutaj mamy rondo. Mogę wejść, zaprezentować, proszę państwa.
Rondo w Carlow, takiego u nas nigdzie nie ma.
Tutaj nie ma, nie takiego ronda.
Jak policjant, ruch, ruchem kieruj.
To tak. Tam pan sra za autem. Tutaj mieszkają ci, co podróżują. Nie będę mówił po angielsku tutaj, bo mnie wywiozą z vanem. Wyprawa do Carlow wybiega, dobiega końca już, mam nadzieję.
Fajne te Carlow.
A lone gunman caused panic on Sunday evening at the Fairgreen shopping centre in Carlow. As you know, shots were fired in the air by the gunman. Fitzgerald died at the scene by a self-inflicted gunshot. No one else was harmed.
A young girl suffered minor injuries while fleeing the shopping centre and received medical treatment. And the army's bomb squad was called in and later declared the area safe.
Fajny te Carlow, no. Uwaga. Aha, że to w taki sposób.
Ten budynek jak w Poznaniu tutaj.
No!
Kręci birole. Człowiek birol. Będziesz miał ksywkę birol.
Ale tam to Cox Lane to...
Wracam z Carlow. To kręciło.
Ole by wybił.
To, to w kogo?
Auto.
To w kogo?
No bo on by co zjechał, nie? Tym autem, patrz to.
No.
Patrz to. A za nim auto jest. Patrz to. Jezus. Pomóc jej?
A to co podjeżdża?
Ta.
Tej, ludzie w tym kraju nie potrafią autami jeździć, nie?
Tej, to Carlow fajne, ale tej pod nachylenie dziesięć procent już są problemy.
Sprzęgło to jest sprzęgło.
Idź jej pomóż. YouTube. <laughs>
Parking Clowns Ireland, nie? I teraz ujęcie tam
Tak.
i ujęcie z powrotem, nie? Widzieliście? Tak się właśnie w Irlandii parkuje, nie? Wy potraficie tak parkować?
Carlow. Rzeczywiście tutaj jest inny akcent. Proszę bardzo, ludzie o innym kolorze skóry.
Już nas, roz, już nas rozpoznają. Już.
Widzisz, wyjechaliśmy chwilę spod Dublina i ludzie mają zupełnie inny kolor.
Masakra! Ja nie wiem, co tu się będzie działo w Dublinie i w okolicach, nie?
Carlow, Carlow jest troszkę bardziej na południu w Irlandii i już widać, że ludzie mają ciemniejszą skórę tutaj.
I tam już fani, słyszycie?
Zupełnie jak w innym kraju, nie?
To on jest starszy od ciebie?
Tak.
Tak? Jaki gówniarz?
Ej, nie wiem, nie, dwa lata.
Patrz, jaka, patrz, jaka celika jedzie tej sportowa!
Fajne te auta tu mają w tych Carlowach, nie?
Fajne te auta stuningowane.
Fajne te auta w tych Carlowach mają.
Aż tak zapachniało.
Ulala.
<laughs> Wow.
A to ja się, te, ja się do tego mikrofonu, a ty poczułeś tamtym? Zajebiste te majki D J I. No i co? Koniec wycieczki z Carlow.
Tak jest, jedziemy dalej. Jedziemy do Matysa chyba na jakieś jedzonkę.
Na kawkę.
Raz, oj! O Jezus!
Ja tutaj wchodzę.
Dobra, uwaga. Ciach.
Subskrybujcie, lajkujcie.
Szerujcie.
<laughs> Kto to?
Siema, synu. Co robisz? Bo właśnie wróciłem z Belfastu. Może bym cię teraz nawiedził niedługo, co? Śmieciu w dupę. Obsrańcu.
I to wszystko będzie takie... No siema! Ja będę kulturalny, bo my tutaj nagrywamy do vloga i dzieci są z nami, także no, my jesteśmy w Carlow. <laughs> Nie warto. A, to tak Robert tylko, także...
Te, myślałem, że tam ziomek jakiś w ogóle się trzyma.
Ty, gościu, puść się tej!
I ten filmik z TikToka, tego żula. Mordo, trzymasz tą ścianę? Trzymaj, nie.
Mordo, co się dzieje? Jebnie ten budynek czy nie? Utrzymasz go? Trzymaj mocno, kurwa, bo pierdolnie. O kurwa.
Albo te żule, żulozaury, nie? Tyryry, to tam takie... I takie echo między blokami, nie? A widziałeś to, co ci wysłałem wczoraj? <laughs> Z tym palcem? I ten dinozaur.
Ja tam zostałem dalej.
Tyryry.
Nie, nie, mordo, to będzie na YouTubie normalnie, na vlogu.
To nasz, nasz kolega. <laughs> To był właśnie Robert. Robert, fajnie, że się przedstawiłeś wszystkim.
Robert się przedstawił właśnie wszystkim <laughs> słuchaczom i oraz widzom.
Pamiętasz, jak mówiłeś do mnie wczoraj? Tato, dlaczego jestem taki? Taki, to znaczy jaki?
Odezwiemy się niebawem, na razie za, zakań, zakańczamy.
Poczekaj, poczekaj. No i co, spoko w tym Carlow było, nie?
No już do chaty.
Ty, słyszałeś to?
Nie. Teraz słyszę, no.
Co to za dźwięk? Czekaj, zatrzymam się tu. Tej, co to tak tuczy?
Czekaj, sprawdzimy.
Co?
Złapaliśmy kapcia.
Nie!
Ej, kapcia złapaliśmy, patrz.
Nie, na sam koniec!
Patrz, kapcia złapaliśmy tej.
Nie! <laughs> It's a prank, bro!
Ja pierdolę.